Hej, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Przynajmniej u mnie wiosnę czuć już w powietrzu, więc cieszę się, bo powoli możemy zrzucać kurtki, ciepłe ubrania, spodnie i w końcu zakładać spódnice. Ja jestem ciekawa, czy Szaffa, sklep z odzieżą nową i odzieżą używaną, jest już przygotowany na wiosnę i właśnie dzisiaj będę to sprawdzać. Jeśli i Wy chcecie się ze mną wybrać na zakupy, to chodźcie, zapraszam Was bardzo serdecznie. Jestem już w szafie, widzę bardzo dużo wiosennych kolorów, w szczególności moje ukochane spódnice i sukienki. Ja zabieram się za przeglądanie wieszaków i jak tylko coś fajnego wpadnie mi w oko, to oczywiście zaraz Wam pokażę.
Jestem już po zakupach w szafie. Udało mi się zdobyć naprawdę bardzo fajne perełki w atrakcyjnych cenach. Oczywiście wszystkie rzeczy pokażę Wam w haulu zakupowym. Mam nadzieję, że kolejny odcinek cyklu Fajna Pszczyna przypadł Wam do gustu, że w szafie znaleźliście coś fajnego także dla siebie. Polecam Wam zakupy w szafie, bo naprawdę szafa jest już przygotowana na wiosnę. Trzymajcie się ciepło, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Pa!